Dzień dobry, mam na imię Gabrysia. Chodzę do klasy pierwszej B. Przeczytam fragment, fragment mojej ulubionej książki El, o Elzie i Annie. Nazajutrz wieczorem na zamkowym dziedzińcu zjawiło się trzech dość niezwykłych gości. Byli to Sven, wesoły kudłaty renifer, Kristoff, młody pozyskiwacz lodów, wychowany przez trolle, i Olaf, mały bałwanek, który uwielbiał słońce i gorące uściski. Olaf potrafił też mówić. Nie mogę się doczekać wycieczki nad jezioro, szczebiotał właśnie, wymachując radośnie rączkami z patyków. Spokojnie, ostudził jego zapał Kristoff. Nigdzie nie pójdziemy bez Anny i Elzy. Kristoff obiecał, że zabierze siostry nad zamarznięte jezioro, leżące wysoko w górach. To była właśnie atrakcja numer cztery na liście Anny. Jesteśmy, zawołała Elza, wychodząc wraz z Anną na dziedziniec. Obie pomachały wesoło Krzysztofowi, Olafowi i Svenowi. Renifer prychnął raźno i podciągnął bryczkę z Kristoffem i bałwankiem bliżej sióstr. Anna poklepała Svena po pysku, a renifer zaczął ją os- ostrożnie obwąchiwać. Wiedział, że znajdzie to, czego szukał. Wielką, soczystą marchew, ukrytą w kieszeni Anny. Od razu zaczął ją chrupać z błogim zadowoleniem, bo marchewki były jego ulubionym przysmakiem. Teraz nadeszła kolej Elzy, by przywitać się z reniferem. Podrapała go łagodnie między rogami. Sven zaczął ją, jej węszyć po kieszeniach, ale z rozczarowaniem odkrył, że są zupełnie puste. Parsknął z rozżaleniem. Hej, nie wszyscy muszą ci przynosić marchewki. Stary, upominał go Kristoff. Sven odwrócił się od niego i zatarł nos do góry. Był obrażony. Nie zwracaj na niego uwagi, poradził Elzie Kristoff. Ktoś chyba wstał dziś lewym kopytem. To nie byłem ja, zapewnił gorliwie bałwanek. Wiem, mówiłem o panu rozdrażnionym rogaczu, odparł Kristoff i wskazał na Svena. Panu rogaczu? Spytał zbity z tropu Olaf. Chyba go nie znam. Oczywiście, że znasz, zapewnił go chłopak. Spokojnie, Olafie. Dziękuję.